Mira jest jedną z dwóch deuteragonistek k-popowego zespołu łowców demonów. Jest główną tancerką, wizualną i choreografką słynnego k-popowego girls bandu HUNTRX, w którego skład wchodzą również jej przyjaciółki Rumi i Zoe. W głębi duszy wierzy, że nie jest warta rodziny ani przyjaciół, ponieważ w dzieciństwie była problematycznym dzieckiem. Mira i jej koleżanki z zespołu przyjmują sekretne tożsamości łowców demonów, aby chronić ludzkość. Podczas walki z demonami posługuje się Gokdo. Osobowość. Mira jest bezpośrednia, sarkastyczna, złośliwa i brutalnie szczera, a jednocześnie twarda. Z kamienną twarzą, bez trudu krytykuje Rumiego za jego wybory, ale wciąż bardzo troszczy się o siebie i Zoe, zwłaszcza że pozwalają jej być sobą, w przeciwieństwie do rodziny, którą najwyraźniej zostawiła. Mira ma też nieco porywczy temperament, który ujawnia się na krótko, gdy demony na ich planecie sabotują grupę, a także gdy zostaje przeniesiona z romance i Abby. Choć Mira wydaje się być bardziej stoicka, okazuje się, że ma niemal tyle samo entuzjazmu i energii, co jej koleżanki z zespołu, nigdy nie waha się wygłupiać w towarzystwie przyjaciółek i wciąż potrafi się zakochać równie łatwo, co Zoe. Uwielbia relaksować się z przyjaciółmi i z niecierpliwością czeka na wieści o zainteresowaniach Zoe, biorąc pod uwagę niepewność i skłonność Rumiego do zamykania się w sobie oraz nieograniczoną energię i naiwność Zoe. Mira motywuje zespół do skupienia się na zadaniu. Mira, uważająca się za ekspertkę w czytaniu ludzi, jest świadoma dziwnego zachowania Rumiego w całym filmie. Kiedy Rumi zaczyna podejmować decyzje, których Mira nie rozumie, takie jak zmiana tekstu piosenki Takedown i kibicowanie Jinu podczas sesji autografów z fanami, Mira frustruje się, próbując zrozumieć, dlaczego Rumi w ogóle wprowadza te zmiany. Trzy dziewczyny zostały nauczone, że wszystkie demony są złe i zasługują na śmierć. To prowadzi do tego, że Mira nie ma litości dla Saya Boys. Zauważając wahanie Rumiego, zaczyna się obawiać, że Rumi nie jest już po ich stronie. W końcu Mira stawia jej ultimatum, co pokazuje jej bezceremonialną agresję. Dopiero gdy Mira i Zoe dowiadują się, że Rumi jest częściowo demonem, Mira podważa swoje przekonania. Jest gotowa przyznać, że zna Rumiego, więc być może nie każdy, kto ma jakieś wzorce, zasługuje na los, którego jej nauczono. Wygląd. Mira to młoda Koreanka o kanciastej, długiej twarzy i ciemnobrązowych, szczupłych oczach w kształcie migdałów. Ma jaskraworóżowe włosy sięgające do połowy uda, dwa pasma włosów spięte w dwa kucyki, a także dwa przedziałki pośrodku okalające twarz. Jest szczupła, ale zauważalnie wyższa od Rumi i Zoe. Ma na sobie czarny, krótki top z krótkim rękawem, na którym znajduje się graficzny rysunek błękitnych fal z napisem Want Miss na górze w kolorze intensywnego różu, a także czarny choker. Ma na sobie żółtą jeansową spódnicę z białym łańcuszkiem na pasku. Nosi ciemnoróżowe pończochy, często podarte, z karmazynowymi dodatkami na kolanach, a także wysokie kozaki.
Cytat. Wiem, że nasze wady i lęki nie powinny być nigdy widoczne, ale słuchajcie. Jestem dość trudną osobą. Przesadnie bezpośrednią, porywczą, bardzo agresywną. Przez całe moje życie te rzeczy były obciążeniem. Ale jakoś, z wami, są w porządku. Ciekawostki. Jednym ze statków Miry jest Miromabi, jedyny poliamoryczny statek w filmie. Miry wyraźnie gardzi jego naturą. Mira jest o 6 miesięcy młodsza od Rumiego. Fryzura Miry zmienia się dwukrotnie w jej grafice koncepcyjnej. Jak widać na storyboardzie Josha Liebermana, miała mieć rozpuszczone włosy z grzywką, a na wczesnych grafice koncepcyjnej miała rozpuszczone włosy, ale były rude i krótsze. Ponadto pierwotnie Mira miała mieć wachlarz jako swoją broń.